Tadeusz Jan Mikulski, mam osiemdziesiąt siedem lat. Od ponad sześćdziesięciu paru lat jestem członkiem Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego Grupy Beskidzkiej. Równocześnie tyle samo mniej więcej lat pełnię funkcję y, przewodnika górskiego po Beskidach. Ponad trzydzieści lat jestem, byłem znakarzem szlaków turystycznych. Pracowałem y, w większości w Bielskiej, w fabryce pił, pił i narzędzi w Wapienicy prawie dwadzieścia lat. Potem prawie dziesięć lat pracy w Szczyrku, w dawnym ośrodku szkoleniowo-wypoczynkowym Klimczok w Biłej. Pełniłem tam funkcję instruktora sportu rekreacji oraz przewodnika i instruktora narciarskiego. Mam uprawnienia przewodnickie po terenie całości właściwie Beskidów, łącznie z dożywotnimi uprawnieniami do prowadzenia po, te, po szlakach turystycznych Babiogórskiego Parku Narodowego, Bieszczadzkiego Parku Narodowego i Pienińskiego Parku Narodowego. Mam uprawnienia przodownika turystyki górskiej. No, ciekawostka jest ta, że mam numer legitymacji dwieście czternaście na kilka tysięcy posiadaczy. Już teraz uprawnienia częściowo honorowo. Przez osiemnaście lat byłem inicjatorem i prezesem Polskiego Stowarzyszenia Przewodników Górskich na terenie Bielska-Białej, ale obejmował swoim zasięgiem ten organ właściwie całe góry, no, bez względu na to, czy to Beskidy, czy Sudety, Tatry i tak dalej. Tu w Szczyrku przez parę lat utworzyłem i prowadziłem szkołę bezpieczeństwa w górach dla przewodników. Co rok organizowałem takie sympozja, w których uczestniczyły grupy przewodników i z województwa ówczesnego katowickiego, i krakowskiego, i czasem nawet świętokrzyskiego. Tematyką tych zajęć była na przykładowo na przykład jak się ustrzec od porażenia przez piorun, pierwsza pomoc, transport improwizowany w górach, no takie podstawowe rzeczy, które y, przydają się. Do dziś dnia jeszcze mam parę takich opracowań, które ja opracowałem, rozpowszechniłem. Wypadałoby, szkoda, bo wypadałoby i y, kontynuować. Tu na terenie GOPR-u przez kilka lat utworzyłem grupę przewodników przy grupie i przewodniczyłem jej. No niestety wszystkiego nie mogę robić, musiałem po kolei rezygnować z niektórych rzeczy, a przede wszystkim no, zająć się sobą, bo człowiek niestety już zaczyna opadać z sił.